Największa bzdura, jaką słyszałeś na temat tradingu i rynku forex. Moi drodzy, aż zdejmę chyba czapkę, albo ją zrobię tak w ogóle byle jak. Pierwsza bzdura, którą chciałbym powiedzieć, jest totalnie, nie wiem gdzie ona jest, nie będę pokazywał, bo ona jest gdzieś tam, wiecie, wyciągnięta z czapy, ale nie mojej. Żeby nauczyć się zarabiać, to musisz stracić. Jest to totalna bzdura i powtarzana w wielu miejscach, w wielu punktach, trochę nieodpowiedzialnie. Może powiem oczywistą rzecz. Jasne jest, że życie nas doświadcza i ze swoich doświadczeń wyciągamy najwięcej. Ja się z tym zgadzam, ale to nie oznacza, że ty masz przegrać całe swoje konto, stracić 100%, uwalić swój rachunek, nie daj Boże uwalić prawie wszystkie oszczędności i wylądować naprawdę w mega problemach, żeby no nauczyć się już teraz podejmować dobre decyzje. To jest totalnie, totalny nonsens. Co innego, jeżeli ktoś by powiedział, poprzez to, że będziesz tracić, czy też pojawią się stratne pozycje, zrozumiesz, że to jest częścią tego biznesu, na podstawie tego będziesz wyciągać wnioski, jest ok. Ale mówienie o tym, że jak uwalisz konto, to się wtedy nauczysz, jest totalną bzdurą. Jest, Jezus Maria, nie chcę używać mocnych słów. Kurczaki! Ale jest to totalny absurd, który mnie bardzo irytuje, dlatego że ja kiedyś też wszedłem w ten mechanizm, też mi ktoś tak powiedział, no spokojnie, zobaczysz, pohandlujesz, to się tam nauczysz, jeszcze raz stracisz i będziesz, wyciągniesz wnioski. I ja straciłem. I chcę powiedzieć, że straciłem i później żyłem przez ileś czasu w przekonaniu, że muszę odrobić. A to powodowało kolejne problemy, bo ja musiałem odrobić. Nie chodziło o zarobić, ja muszę odrobić. Podjąłem głupie decyzje, musiałem dołożyć pozycję, teraz muszę zainwestować znowu, szybko, jeszcze presja czasu. Totalny, totalny nonsens. To jest największa bzdura, jaką znaczy największa, jedna z największych bzdur, jakie słyszałem na temat tradingu. Totalnie się z tym nie zgadzam. Jest to chyba najgorsza forma nauki. Dlaczego? Dlatego, że jak już stracimy, uwalimy konto, to pojawia się w środku nam tyle problemotwórczych czynników, że naprawdę musimy się odkręcić. No to jest tak, bym powiedział, dla niektórych z nas jest to traumatyczne przecież przeżycie. Miała być jakaś strategia, miało być fajnie, miało być zarobkowo, miało być szybko, zyskownie, a się okazuje, że straciłem konto. I teraz, o Boże, to ja się boję otworzyć pozycję. Ja w ogóle nie wiem, czy w ogóle to będę robić, to robić, to nie robić. Dobra, to trochę robię. Na szczęście wiele lat temu zrozumiałem, że uwalenie konta dla mnie osobiście, czyli strata 100% konta, jakiegokolwiek, poza może taką dla fanu, jeżeli mam takie konto, nazwijmy to, traktuję je od początku do zabawy, to nie robię konta na 10 tysięcy czy na 100 tysięcy, tak nie traktuję pieniędzy, ale powiedzmy 100, 200, 500 dolarów może mógłbym potraktować, że dobra, co będzie, to będzie, to pal licho, to jest inna sytuacja, ale jeżeli ja lwią część swoich oszczędności wpłaciłem i teraz ja z niego tracę, to dzisiaj sobie nie wyobrażam, jakbym miał stracić, nie wiem, 40% nawet na swoich kontach. No nie umiem sobie wyobrazić tego uczucia, bo nie dopuszczam w ogóle takiego sposobu myślenia. Jasne, może być strata 2-3% tam w ciągu dnia, czy może nawet być 15 czy 20%, jakby to rozumiem, jakiś taki ciąg zdarzeń się może wydarzyć. No ale przez lata tego nie miałem, nie musiałem tego doświadczać, dlatego że Jeszcze wcześniej byłem w tym cyklu i to było naprawdę tragiczne, bardzo złe doświadczenie, bardzo nieprzyjemne. Mnóstwo czasu zajęło mi to, żeby z tego wyjść. I to jest jedna bzdura. Druga bzdura, z którą się pewnie też bardzo często spotykacie, że trading to tam taki hazard, tak może wzrośnie, może spadnie, w sumie to idź obstaw na duży lotek i w zasadzie to samo, to jest trochę jak poker i tak samo to funkcjonuje. Oczywiście znowu dla kogoś, kto nie ma wiedzy, tak jak niektórzy z nas mówią o pokerze, że jest to typowo hazardowe rozwiązanie, a niektórzy, mając wiedzę, umiejętności i opracowany plan, mówią, poker to nie jest żaden hazard, to są cyfry, to jest liczenie i jeżeli jesteś w tym zajebiście dobry, to masz przewagi. Jeżeli nie i traktujesz to jako hazardowo, jako bardziej fun, zabawa, może się uda, może się nie uda, to oczywiście to hazard, ale w tradingu znowu, jeżeli nie masz planu i robisz tak, raz tak, raz tak i na pałę, no to tak, to jest podejście hazardowe. Ale ja w pokerze znam no kilka osób, które od lat żyją w ten sposób, miesiąc po miesiącu, handlują, jeżdżą na różnego rodzaju zawody i tak dalej i na pewno się nie zgodzą, że jest to hazard, że masz 50% szansy. Nie, dlatego że oni właśnie podają tą argumentację. Masz plan, masz strategię, masz przewagę. Nie masz planu, tak samo w tradingu. To jest też taka bzdura, która bardzo często się pojawia. Nieświadomość albo brak wiedzy z drugiej strony, czy też osób, które mówią o tym, to świadczy o ich braku wiedzy, nie o mojej czy o twojej.